Wczoraj wieczorem i dziś w nocy dochodziły nas głosy, że słabo działa ten sprzęt, więc bardzo Was przepraszamy za to. Dzisiaj będziemy się wysilać i mówić na ile się da, żebyście nas słyszeli, więc wybaczcie. Dzisiaj przed nami kolejny dzień rekolekcji i temat duch relacji. Popatrzymy w te cztery kolejne dni na cztery kolejne kamienie, które będą jakby czterema kamieniami węgielnymi pod wieżę Dawida. I dzisiaj duch relacji. Zobaczymy dzisiaj, czym on się różni od ducha rywalizacji u Dawida. Zobaczymy ducha relacji u Dawida, a ducha rywalizacji u Saula. I dzisiaj też będzie okazja, żeby zadać sobie pytanie, czy sama rywalizacja jest zła? Kiedy uczymy dzieci rywalizacji, kiedy oni w, rywalizują w sporcie, kiedy oni rywalizują w nauce, rywalizują w innych przestrzeniach i kategoriach, czy, czy to jest w porządku, czy, czy można z tym przegiąć? Gdzie zaczyna się przegięcie, które niszczy relacje? To dzisiaj będzie temat, który naprawdę będzie, w, myślę, odkrywał nam przestrzenie na, na całe życie.
Za nami nieustannie trwająca adoracja, więc mamy jakąś pewność, że całe dzieło prowadzi Pan Jezus. Kalką dnia wczorajszego chcemy Was zaprosić po tej zapowiedzi na konferencję dnia o godzinie dziewiątej, później na dość skróconą Eucharystię, to znaczy tylko na naukę podczas homilii. Następnym punktem będzie rozwinięty wątek, w którym rozwiniemy to, co zostało powiedziane wczoraj do młodzieży. Następnie spotkanie i konferencja, spotkanie pojednania. My to nazywamy dla naszych potrzeb i wy to już też wiecie, że jest to spotkanie z wdową. Będzie inny odcień tego spotkania, a na koniec będziemy znowu chcieli się z wami podzielić swoimi doświadczeniami, jak przeżywamy te rekolekcje. A propos ducha rywalizacji, to
Moż, można rywalizować dzisiaj o mikrofon, można rywalizować, czy ja lepiej mówię, czy on. E, można e, w drugiego człowieka ciągle traktować, czy on jest ładniejszy, czy ja. Głosujcie. E, można rywalizować e, e, nieustannie. Dzisiaj się temu przyjrzymy e, i e, dajcie i nam okazję do sprawdzenia, ile we mnie jest ducha rywalizacji e, i e, Niech to będzie dzisiaj e, okazja do... A można budować relacje. E, Kiedy drugiego człowieka nie traktuję jako rywala, e, ale jako okazję do tego, żeby stał się moim przyjacielem. E, To jest dzisiejszy wątek. Zapraszamy.